Chodź do tego miasta, pójdziemy, Eybi, zobaczymy, co tu w trawie piszczy. Rozejrzymy się. Ciekawe, czy tu...
A czyli to zostawiamy póki co?
Tam, myślę, że jedzenie można zostawić. Weź, co tam się zrobiło i chodź.
Dobra.
Kurde, tutaj taka pogoda deszczowa, że deszczowa, powiem ci.
Koń Rafał, koń Rafał.
Koń Rafał, koń Rafał.
Nie poszedłeś? Wszedłeś tam do środka?
Ta, trochę w głąb poszedłem po prostu.
Gdzie tu się jedzie? A, to tam poszedłeś.
W sumie te sztylety chyba miały specjalny atak, ja w ogóle nie używałem tego specjalnego ataku. Miały chyba taki atak jak zakrwawianie, że krwawienie, a ja w ogóle nie używałem tego chyba. Wiesz, teraz chyba odkryłem, że te sztylety miały specjalny atak, ja w ogóle go nie używałem. Jak debil jakiś. Ach, znowu chyba utknął ten. Dobra, trudno.
Gdzie ty tam polazłeś?
No na mapie masz.
Właśnie widzę cię, ale nie mogę cię ten namierzyć.
No jak idziesz tam wprost.
Chyba tutaj za ścianą jesteś.
Kurde, ja też chyba utknąłem. O, dobra, odblokowałem się. Dobra, futro się przyda.
A, tutaj.
Futro zbieramy.
Bierzemy tego goryla?
Którego?
Tutaj.
No, chodź tutaj może do świątyni? Chociaż tu niczego nie ma, więc...
Chodź tutaj.
Dobra, bierz, bierz, goryle ciśniemy tu.
Chodź.
Ciekawe, czy tu są tylko goryle, czy są na przykład jakieś ten... ludzie, co nie? Ale chyba tylko goryle tu są.
No, chyba tego goryla. Ale w środku będzie coś innego.
To jest chyba po prostu miasto goryli, tak mi się wydaje, Ebiu, wiesz?
Uuu, niebieski pałac.
Niebieski plac. Uuu.
Plac, nie plac.
O nie, zobacz, co tu mamy, jakieś chochliki.
Co to jest?
To są szympanse, najgorzej.
O kurna.
Ale nawet silne są, wiesz?
No. To mi konia bijesz. Zostaw konia, szympansie.
Są trochę silniejsze, ale też tak luz, co nie?
O. Jeszcze ja wiem, czy takie silniejsze.
No, trochę, może w sumie racja, no, podobny poziom. Ciekawe, czy coś z nich lepszego wypada.
Gdzie ty poszedłeś w ogóle?
No tutaj do środka.
Bo ja cię w ogóle nie widzę.
No tu w środku jestem, tej świątyni. Ej, tu jest skrzynka.
W którym miejscu?
A gdzie ty jesteś, AB?
Jestem tutaj po schodach wszedłem.
Ejbi?
Nie wszedłeś po schodach? A co tam jesteś?
A gdzie ty jesteś?
A tutaj po schodach tutaj wszedłem.
No, ja też tam wszedłem po schodach i byłem tam w środku.
Że tu? Tu? W tym miejscu?
No tam, gdzie po schodach zejdziesz, tam wyżej się wchodzi do świątyni. No, w sensie tam pod... O! Bo ty tu wysoko wszedłeś, a piętro...
No właśnie.
Dobra, nie zauważyłem. Dobra, to chodź tutaj.
Wiem, że ta.
Nie, bo tam na piętro niżej wszedłem, wiesz? O, i tu jest jakaś skrzynia, sprawdziłeś?
Nie.
Oj, byczku, zobacz, co jest przed nami, byczku.
Nic ciekawego. Co?
Patrz, co jest przed nami.
Okej. Pokaż. To jakaś wielka świątynia.
No, trzeba to zbadać.
Tutaj jest zejście. Tutaj też jest szympans. To mi konia bijesz, szympansie głupi.
No, gdzie jest ten? Gdzie jest ten gałgan? Dobra, ja tu zrobię porządek z tymi małpami. Myk! Atakuj, Stefan! Do ataku!
Chyba Stefan zrobi porządek.
O kurde, jakiś silniejszy goryl. Jaki wielki gorylix chyba. No, chyba jakiś większy, co nie? Tak mi się przynajmniej wydaje. Wygląda na większego nawet.
Ale boss czy nie?
Nie, nie boss, ale taki większy goryl, wiesz?
Ja wiem, taki sam jest.
Nie no, jest silniejszy dużo.
A, no w sumie troszkę jakby... Chociaż...
Nie no, jest trochę większy ziomuś.
Nie wiem.
W sensie, no idzie sprawnie, jak nas wszyscy nawalamy. Ale generalnie jest trochę większy.
Uważaj, bo spadniesz. Uważaj, jesteś na skraju przepaści.
To jest Stefan.
A nie, to Stefan jest na skraju przepaści.
No. Dobra, dawaj, tu po schodach zejdziemy, obczajmy, co to za świątynia.
Za nami chyba jeszcze jest jeden. Tak, idzie ten.
Ale ten to jest dziadek taki.
No ta, to jest ludzik. Szympans.
On nawet nie wie, co się dzieje w jego życiu. No. No ho!
Aha, wywalił.
Tupnął, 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 ale generalnie nie wie, co się dzieje w jego życiu.
Dobra, jazda.
Dobra. Poczekaj, dam tylko rzeczy mojemu koniu.
Tu będzie jakiś boss, jak nic.
No, może być, to w sumie nawet dobrze.
Pałac Królewskiej Wiedźmy. Oj, tu się wchodzi.
Wszedłeś?
Tak.
Patrz, królewskiej wiedźmy, o!
Nie możesz dosiadać wierzchowca w podziemiach. Okej. Dawaj. A Przemek jest? Czy Stefan?
Tak, jest Stefan.
To ja bym zostawił tutaj konie.
Tylko żeby nie znikły. Poczekaj.
Z jaskini wrócą?
Pełnij straż.
Pełni straż?
Nie, nie działa pełnij straż.
Stefan? Nie, ja nie chciałem Stefana, przez przypadek Stefana. Przestań podążać. Myślisz, że ten? Podążaj.
Jaskini chyba nie powinny, no chyba, że tu będzie drugie wyjście jakieś i będzie przypał.
O kurde, ale to już wygląda mi na walkę. A chociaż może nie, może będzie pogadanka.
A no, chyba ta. Czekaj, spróbuję do niej strzelić.
Poczekaj, może... Nie, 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 może pogadanka będzie. Stop, stój, strzelaj. Może
No ale to jak strzelę, to tak to by po prostu się nie striggerowała.
Poczekaj, zaczekaj. Broń. Broń mnie. Spróbujmy z nią pogadać, może nie będzie walki.
No to ale jak jest do gadania, to jak strzelę do niej, to nic się nie stanie.
Ale może jest taka, że jak strzelisz, to cię zaatakuje. Ej, byku, drzwi się za nami zamknęły.
No? O kurde. O kurde, chyba jednak jest agresywna.
O nie, oj, byku.
Oj, oj. Czy ja mogę do niej strzelić? Nie mogę. O kurde.
O, byku, mam przesrane.
Co to jest?
Nie wiem.
Ale dobra, łatwy jest.
Tak, łatwy?
Łatwy jest. Pa, jakiś easy.
Dobra, łatwy, w miarę. Ja pierdzielę, ale się zesrałem w pierwszym momencie.
No.
Ja mówię, co to za bydlak jest?
No ale pewnie obrażenia mocno zadaje.
No, to stary pijany Eybiego. <laughs>
<laughs> Wstał!
No niedobrze, znowu to samo.
Obudził się.
Dobrze, że te konie zostawiliśmy, tak po zastanowieniu chyba.
No. Mogło to się dla nich źle skończyć, ała.
Oj, stary pijany Eybiego, kto mógł przypuszczać?
<laughs> No ale mu przywalił. <laughs> Nie no, łatwy jest.
Nie, no dajemy radę, dajemy radę, dajemy radę. A Stefan z tymi scyzorykami tak biega.
No ale my też w ogóle mu praktycznie bijemy go w te metalowe nogi. <laughs>
Dobra, czepiemy typiarza na ten.
Ała.
Tak, to jest stary pijany Eybiego, wszędzie go rozpoznam. <laughs>
Normalnie.
No. Ale kurde, pierwszy efekt to był taki, że zginiemy, jak on na początku się pojawił. Ja to już myślę, że to koniec, Amy, myślałem przez chwilę.
<laughs> Oj, oj.
No, naprawdę, ja przez pierwszą chwilę to myślałem, że to już kurde po nas.
Au.
Dawaj, czepiemy tego typiarza.
Nie za mną.
No. Dobra, już jest mocno osłabiony generalnie.
No ta.
Uważaj, wali z toporka.
Toporka to jeszcze luz.
Dobrze, że mamy Stefana, kurde.
Gorzej nogą.
Ale byłoby bez Stefana przegwizdane.
No. Kurde. A jakbyśmy jeszcze mieli, kurde, Błażeja.
Leży. Au, au, zostałem ten. O cholera, ja nie wiem czemu, ale się boję.
Kurde. Nie wchodź może w te laserki.
Boję się trochę.
Teraz chyba drugiego postawię.
O, nie wchodź w laserki! Uciekaj!
Stefan! O.
Ja pierdzielę, jak zginiemy tutaj, to będzie przypał.
No, totalnie.
Dobra, nie wchodź w laserki. Ja się boję trochę.
Kurde.
Trochę się dygam, szczerze mówiąc. Dobra.
O, i drugiego powstaje.
Drugi powstaje. O nie! To twój drugi stary pijany.
To jest drugi stary.
Jeszcze laserki będziemy mieli do tego. O kurde.
O kurde.
Przesrany trochę. I pewnie w laserki nie można wejść, co nie?
Mhm. Albo dużo obrażeń zadają, albo co gorsza, na hita zabijają.
Albo zabijają cię, tak jak bariera na przykład. Ajajaj, dostałem. O cholera. No, trzeba teraz na laserki, uważaj, AB. Dawaj, Stefan, bij go na pyrę.
Nie no dobra, na środku jak będziemy go bić, to nic tam, tylko laserki nie docierają.
Tak, mniej więcej git jest.
O kurde! Nie, nie, ruszaj się!
AB!
W ostatniej chwili.
O kurde, ale się zestrałem.
No nie mogłem się ruszyć w ogóle.
Wiem, o co ci chodzi. Lepiej nie ryzykować. Spotkanie z laserkami. Powiem ci, Abiu.
Oczywiście, że nie.
Dobra.
O kurde, ała. Idzie za mną.
Połowa życia już. Ale przesrany z tymi laserkami, powiem ci.
Kurde. Ja pierdzielę, tak się boję tych laserków.
Ja też się boję mega.
Boję się, kurde, co one robią. Kurde, znowu laserek.
Lepiej tego nie sprawdzać, wiesz?
Nie, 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 nie. O. Pierdzielę.
Lepiej tego nie sprawdzać, AB.
No, ja też wolę nie sprawdzać.
Kurde, trochę się peniam, powiem ci. O cholera, ile ich jest.
Uważaj.
Dobra, na szczęście Stefan robi robotę.
A ja z łuku jak będę na niego strzelał?
Ej, skończyły się laserki chyba.
Tak?
No, chyba nareszcie się skończyły.
No rzeczywiście. To luz.
Dawaj tutaj na pyrę. Ej, przyszła ta laska!
O kurde, wywaliłem. To kurde!
Królowa Wiedźma!
O nie, ona za mną idzie.
Ja jeszcze już prawie typ jest pokonany w sumie.
Trzeba by typa pokonać.
No, byłoby łatwiej na pewno. Dobra, to weź ją tam triggeruj, biegaj sobie z nią w kółko, my dokończymy typiarza.
Biegam, biegam.
Dobra, typiarz nie żyje. Dobra, Stefan, bierz ją.
Dobra.
Chcę zobaczyć, ile ona ma czaszek w sumie.
Ile ma?
3.
No to już jest ten. On co królowa wiedźma. Ale fajnie, że on krwawienie jej nateguje. Więc spoko. No, bo Stefan jej krwawienie nabije, to więc good, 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 good będzie.
Ale łatwa jest.
No bo Stefan ma te scyzoryki moje. Na pojedyncze osoby to jest klasa, wiesz? Patrz, jak ją bijemy, nie może nic zrobić nawet.
No i oj.
Oj, oj, byku.
No już pół HP poszło.
Przecież ona nic zrobić nie może. Dawaj ją, czepiemy ją teraz.
No ale luzik. Jezus, to ma być kurde boss.
Królowa wiedźma, chyba królowa lamus, tak się powinna nazywać.
To ma być królowa wiedźmy. No niby trzech na jednego to banda łysego, ale <laughs> no co, kto by na to patrzył?
Dobra, dawaj, dawaj, rąbiemy tą typiarę. Kurde, to ma być przeciwnik? Chyba u was w domu w Wąchocku.
Dobra, luzik. No i kurde.
No, ej, jakie rzeczy ma?
Jakiś złoty klucz.
<gasps> Poczekaj.
Maska królowej wiedźmy.
Co ty zabrałeś, złodzieju?
Maskę.
Klucz do komnaty.
Weź sobie klucz.
Maska dobra?
To jest jakiś składnik, to nie jest na głowę.
Nie?
No.
Dobra, ja idę usiąść na tym tronie. Co jak co, ale ja tam muszę usiąść. Oj, byczku, dzisiaj nazywaj mnie Bladeusz Klu ten. Zdobywasz nowe wyczyny. Zbroja almujskiego arystokraty. Nowe rzeczy zdobyliśmy w ogóle.
O, rzeczywiście.
Ej, ale nie zdobyliśmy żadnego osiągnięcia chyba, co nie?
No nie, ale może jeszcze ten musimy pójść do tego.
Do czego?
No ten klucz musimy użyć do jakiejś komnaty.
Byczki, do czego jest ten klucz?
Gdzieś tu komnata jakaś musi być.
Ej, ale nie zdobyliśmy osiągnięcia. Smutno mi.
Tu się nie da wspiąć? Nie da się. Na górze coś jest.
To jest jakiś piekielny ogień. Byczki, wiecie, tutaj?
Nie widzę tu żadnego miejsca.
Lamurajska pika, lamurajski miecz. <clears throat> Klucz jest do pewnego miejsca, pokoju w Supermeru. Łołuju, złoty. Konie, żeby wam nie zwisły do domu. No. Dobra, jest tutaj coś po boku? Dobra, może nie zniknęły konie przez taki czas, nie wiadomo.
Chcę sprawdzić.
Dobra. No niczego nie ma to. Sam konie, luz.
To.
Ale tu coś na dole jest. Może tu na dół trzeba. Chociaż bez sensu.
Wątpię. O. Dobra, podążaj.
To dlaczego? Klucz do komnaty Razmy. Klucz prowadzi do komnaty Razmy. Gdzie to jest?
Da się zejść.
No da się, ale właśnie dlatego ten, ale to raczej nie... O, chociaż nie, no tu niczego nie ma, maybe. Dobra, no nie wiem, no chyba nic w takim razie. Dobra, to wychodzimy stąd. Nie można dosiadać.
Chyba to.
Podążaj.
Dobra.
Ej, gdzie jest Stefan?
Nie wiem. Ale ja wyszedłem.
Nie wiem. Dobra, ja też wychodzę. Klucz do domu ten. W mieście łowców relikwii. Jak otworzysz mapę, to ci powiem. Dobra, zaraz, zaraz ten. Poczekaj chwilę, otworzę mapę.
Klucz do domu i biegu. No jaka?
Co, czy tu? Superman. Ej, ziom, wiesz do czego jest ten klucz?
Do czego?
Jak byliśmy wtedy w tym mieście łowców relikwii, gdzie wybijaliśmy ludzi.
Aha.
To podobno tam jest przejście.
Dobra, teraz do domu wracamy?
No.
Ja do domu wracam.
Chyba tak, będziemy się zawijać, chyba. Pięknie pokonaliśmy Bosiksa. Tylko kurde, znowu żadnego niewolnika nie złowiliśmy.
Ale dużo, dużo levela nie było wcale.
No czy ja wiem. Pamiętaj, że czym wyższy level, tym wolniej leci ten. Czym wyższy ten.
Tak.
Ej, co robi Stefan? On się rusza?
Pepnę się. Chyba że nie podążę za tobą.
O, lol. Podąża, tylko się zbugował jakby.
Możemy resztę tego mięsa wziąć.
To weź resztę mięska. Dobra.
Można jeszcze by tego rele pozabijać, bo w sumie sporo expa z nich było.
No dawaj, to jeszcze pozwiedzamy. To dawaj tutaj w prawo pójdziemy teraz. To dawaj, wróć tam na schody, pójdziemy w prawo.
Tutaj?
A te mięso to dajmy sobie spokój, tam dużo tego nie było i tak.
To gdzie ty jesteś?
No tam jak z tych schodów się schodziło.
Kurde, dopiero tam dopiero jesteś?
A gdzie ty jesteś? No walczę z gorylami, no ziom.
No bo ja już dalej pojechałem.
No i przy okazji trochę oskurowanka. Czyli ta maska jest do czego? A ta maska jest do czego?
Nie wiem, jakiś składnik.
Ciekawe. To co, nie zabijałeś tych gorylów tutaj?
A.
Bo tu pewnie jest...
Nie, to w drugą stronę poszedłeś.
A, to chodź tutaj w moją stronę. No, bo ja idę w tą i potem ładnie w lewo sobie odbijemy. No, pięknie, byku. Właśnie, za tam strusia. O, trochę się tu nazbierało, byczku.
No.
O.
Dobra, dawaj tutaj tego bydlaka.
Dobra, twoi towarzysze awansuje na nowy level.
No i o to chodziło. Dobra, idziemy tu wyżej, hono tu, idziemy. Co, ja tędy nie wyjdę? No to patrz, AB.
A ty poszedłeś tam?
No. A ty nie idziesz?
No nie wiem, czy...
Może dobra, to chodźmy w dół. Może dobra, chodźmy w dół tą ścieżką, gdzie... Pamiętasz tą ścieżkę pomiędzy skałami?
Chyba.
No to dawaj, pójdziemy tą ścieżką, pójdziemy i będziemy wracać pomału.
Kurde, zebrałbym tam to mięso. No sporo tego było.
<laughs> No, nie no, mięsa to pełno się wala wszędzie, AB. A jak wiesz, kończysz, to ci się i tak popsuje.
Nie no, w ekwipunku się nie popsuje.
No to jak chcesz, to możesz iść, no. Ja w każdym razie tutaj walczę sobie z gorykami, potem do mnie dołączysz szybciej.
Też jestem obok ciebie.
Dobra, dawaj, czepiemy te goryle na paerę. W sumie śmiesznie było z tym bossem, co nie? Taki boss, niby nie boss.
No, taki luzik.
Chociaż pierwszy efekt, jak się pojawiły te twoi starzy, to powiem ci, że był taki...
No, że może być ostro.
No. O, pięknie, awansujesz na wyższy poziom, byku, byczuniu.
Praktycznie tyle samo XP jest potrzebne co level u ciebie, to, tak jak u mnie.
Dobra, lecimy w żywotność.
Ale pomóż, bo mi konia bije.
Już idę? A jaki masz level?
36. Znaczy teraz będę wbijał 36. O, już jest końcówka.
Dobra, no to też ci ładnie idzie w sumie. 36 to jest ładny level.
No.
Tak ogólnie.
Nie mówię, że nie. A, jeszcze jeden szympans.
Dobra, i go. Tego bydlaka. Fajnie się nawet w tych szympansach expi, powiem ci.
No. Tym bardziej, że ich tak tyle podchodzi cały czas.
No. Dobra, jeden mnie machnął.
Ja też. A, awansujesz na wyższy level.
Ale wiesz co, poczekaj, ja sobie ich oskuruję w sumie.
Jeszcze jeden w siłę i będę miał 20.
Ja mam dużego boosta do siły, więc u mnie to jest tak trochę, jakbym miał już 30, co nie?
Nice.
Trochę tak. No dobra, no to co? Idziemy tutaj chyba. Tędy? O, tędy chodź tu na górę i w lewo.
Zbrojka mi się kończy.
Chodź tutaj. Bronka, ta twoja, którą ci dałem?
Ta.
No dobra, i tak już wracamy.
A da się ją naprawić?
Tak, ją na chillko da się naprawić.
A to luz.
A jak twoja zbroja w ogóle?
To zbroja.
Czy jest popsuta?
A, no mówię, no końcówkę ma.
Da się ją naprawić, tylko że nie wiem, czy do końca może się popsuć, co nie?
Ale myślę, że starczy.
O, Aleja Słońca, ciekawe.
O, oj, goryl.
Dobra, goryl.
Myślę, że starczy tego.
Dobra, dawaj go na pyrę tego gorylka. Nice.
Aj, pięknie.
Dobra, o, jeszcze drugi jest.
Oj. O, jest, no rzeczywiście.
I trzeci! Oj, byku. Mam.
A kurde, z dwóch stron mnie wzięli. Ała.
No. Trochę tych gorylków tutaj narąbało, powiem ci.
Ała.
Nice.
Nice.
Dobra, oskuruję ich jeszcze. Dam do konia Macieja ile się da.
To mięsko mi się skończyło.
Ja mam w koniu Macieja już dużo mięska, takiego suchego.
Dobra, dawaj to. Trusia. Oj, nie trafiłem. <laughs> Super.
Można naprawiać pancerze w specjalnych tych miejscach. Na to przeznaczonych.
Aha.
Więc pancerze można naprawiać, tylko po prostu trzeba mieć stół partnerski i specjalne te. Zależy jakie pancerze, no bo nasze są takie bardziej doskonałe i nasze powiedzmy trudniej jest naprawić niż taki pancerz zwyczajny powiedzmy.
Ulepszenie.
No ale teraz sobie to już naprawdę jesteśmy silni, że już tam praktycznie nic nie grozi. Co nie w tych okolicach.
O.
Pamiętam, jak tu szliśmy za pierwszym razem do dżungli, to masakra była.
Brama księżyca.
Pod względem wytrzymałości.
O. Było ciężko.
Dobra, dawaj tego strusia.
Trzeba będzie tą tancerkę ogarnąć.
No, trzeba koniecznie tancerkę ogarnąć.
Mamy za mało...
Nie no, XP to leci rzeczywiście.
Mamy mało tych specjalistycznych niewolników. Tych takich czwartego tieru, co nie?
No nie tak mało to bym nie powiedział, trochę mamy.
Nie no, ale no kogo mamy? Mamy tylko płatnerza czwartego levelu, hutnika i dwóch wojowników.
Dwóch wojowników.
No trzech będziemy mieli w sumie.
A ten twój jest czwartego?
Tak, mój jest czwartego.
A, no to będziemy mieli trzech wojowników. Tamten już się chyba zrobił w ogóle.
Tak, teraz już się raczej zrobił na pewno.
O, tu są runy jakieś.
Dobra, łoże włóczęgi, żelazo. Co ci jeszcze z ciekawych, ale to innym razem pójdziemy, bo tu po prawej jeszcze jest ciekawe miejsce, ale to już chyba innym razem pójdziemy. Dobra, Ebi, no to co, wracamy chyba do nas, co nie?
A, to jest jeszcze struś, chodź. A, akurat się ruszył, no. Dobra.
Dobra, dawaj go na pyrę. Nice.
Pyk, dwa sowu. <laughs>
Dobra, dawaj tu przez rzekę, przetegujemy się. Dobra, tu są jakieś bydlaczki.
Słabi są.
Słabi?
A, pierwszy poziomy.
Nie, jeden jest trzeci, no.
No i wojownik na trzecim, ale to wojownik.
Ale to i tak słabo. Kowal by nam się przydał na czwartym levelu, tak sobie myślę.
Kowal to ta. Dobra, jasne.
Kowal. I ten by się przydał, od skór, jak on się nazywa, skórownik. Też czwartego poziomu.
Garbarz?
No, garbarz by się przydał. Dobra, dawaj tutaj na wprost lecimy. No, garbarz by się przydał akurat. Tu jest ruda, jest żelazo jakby co, ale nie wiem. W sumie nie No, w sumie nie potrzebujemy.
Nie jest sens wydobywać.
Dobra, dawaj, lecimy.
Tutaj byliśmy w ogóle kiedyś, a on tu zaznaczone jako żelazo. Tam myśleliśmy o osiedleniu się tutaj.
No, był taki pomysł, ale teraz myślę, że mamy dobrą miejscówkę, jeśli chodzi o taką logistycznie dobrą.
Też mi się tak wydaje.
Tak naprawdę mamy wszędzie blisko.
I teraz powinniśmy trochę w lewo odbić.
Wiesz w lewo?
Nie, jeden wprost. Aha, czy tu w lewo? No dobra, możemy tędy tym zaułkiem śmierci przejechać. Zdradliwa przełęcz, jak to się w ogóle nazywa.
Brzmi zachęcająco.
Ale powiem ci, że nic nie stało. Konia masz tu po drodze, jak chcesz go zapakować. Zabrać w sumie.
A w sumie moglibyśmy go zabrać.
To zabierz konia, weźmiemy, będziemy mieli jednego.
Dobra. Wziąć na koniu? Nie mogę.
To weź go do ekwipunku.
Biorę go. Mam go. I źrebak.
To... Dobra, ja bym się tu przetegował na drugą stronę.
One mają różne nazwy, czy każdy to szybki źrebak?
Nie wiem w sumie.
Nie zwróciłem nigdy uwagi, czy są jakieś inne, na przykład wytrzymały źrebak, czy coś tam.
No nic, w każdym razie wyprawa spoko, moim udana jak najbardziej. Wracamy do bazy, żeby rozładować łupy.